Gość Radia Lublin.
Dokładnie 15 minut po godzinie 8. Kłaniam się Państwu przed mikrofonem Ryszard Majewski, a w naszym studiu zgodnie z zapowiedzią miejski rzecznik praw konsumenta w Lublinie Lidia Baran-Ćwirta. Dzień dobry, witam panią.
Dzień dobry, witam.
Pani rzecznik, za nami już szał zakupów związanych z prezentami związanymi z szóstym dniem grudnia, ale można spodziewać się, że ta fala zakupów, tych dużych zakupów jeszcze przed nami, bo planuje się według tutaj różnych szacunków, że Polacy w tym roku planują, żeby wydać na święta 1490 zł. To dużo czy mało?
Dla jednych to dużo, dla innych taka przeciętna suma. Pamiętajmy o tym, że święta to są wydatki ekstra, ale nie możemy zapomnieć o tym, że to jest koniec roku. No i budżet każdego gospodarstwa domowego wymaga też znacznych obciążeń związanych z sezonem zimowym. Więc moim zdaniem jest to taka suma spora. Rozsądnie zagospodarowana może naprawdę przysporzyć wielu satysfakcji, ale też i, no nie oszukujmy się, wielu obciążeń.
To są, dodajmy, pieniądze, które są przeznaczane na przeróżne, począwszy od tych zakupów związanych z przyjęciem, ze spotkaniem rodzinnym, jak też z zakupem prezentów. A no właśnie, na wyprzedażach świątecznych łatwo stracić głowę. Efektem tego może być i często jest kupowanie niepotrzebnych przedmiotów lub produktów w, jak się później okazuje, wcześniej zresztą też zawyżonych cenach.
Myślę, że tutaj zmiany przepisów i te nowelizacje, które weszły w życie w lipcu bieżącego roku, naprawdę nam, świadomym konsumentom, są niezwykle pomocne, ponieważ sprzedawcy mają obowiązek publikować obok ceny bieżącej również cenę sprzed do 30 dni, a więc tę najniższą cenę, w której oferowali ten produkt, publikują.
Publikują?
Nie, konsumenci, oczywiście no zdarzają się sytuacje, że brakuje, ale konsumenci są już tego świadomi i raportują te aspekty związane z niedociągnięciami rynku w zakresie cen. To jest dobry symptom, bo świadczy z jednej strony o świadomości konsumenckiej, a z drugiej o tym, że konsumenci śledzą na bieżąco zmiany przepisów prawa.
Ale raczej nie sądzę, żeby konsumenci idąc na zakupy mieli ze sobą, nie wiem, kalkulator, telefon na pewno też. I te przeliczenia były dokonywane.
Ale powiem tak, jeżeli robimy zakupy konsumenckie, to pierwsze zalecenie socjologów, psychologów, rzeczników Wszystkich, którzy zajmują się w jakiś sposób zawodowy zakupami, to pierwsze zalecenie. Przygotowujmy się do tych zakupów, a więc róbmy listę. Nie róbmy tych zakupów w takim chaosie, bo ten chaos oczywiście towarzyszy nam codziennie. Każdego dnia jesteśmy przebodźcowani, przewrażliwieni, trochę nawet i może i znerwicowani tym codziennym dniem, trudnościami dnia codziennego, więc nie dokładajmy sobie.
Panie rzecznik, ale wracając na ziemię, jak to wygląda w rzeczywistości, to wiemy doskonale. Nie zawsze znaczy lista czasami jest, ale wchodzimy do sklepu, gdzie jest kolorowo, pięknie, są osoby, które namawiają nas do kupowania przeróżnych rzeczy. Później okazuje to fakt, że później okazuje się, że wiele rzeczy to kupiliśmy kompletnie, kompletnie niepotrzebnie.
Po raz enty.
Ta atmosfera świąteczna sprzyja robieniu zakupów rzeczy, których nie było na liście, mówiąc delikatnie.
Ale panie redaktorze, ja tutaj muszę poddać troszeczkę w wątpliwość, bo oczywiście ta atmosfera tych galerii świątecznych czy galerii handlowych i ten świąteczny nastrój jest bardzo fajny, ale widzę, że bardzo wielu konsumentów świadomie rezygnuje z tych atrakcji, z tego tłoku, z tego chaosu na rzecz zakupów internetowych. I tam być może, że te zewnętrzne bodźce są mniejsze i te zakupy są prowadzone bardziej racjonalnie.
A no właśnie, o zakupach internetowych porozmawiamy więcej w drugiej części naszej rozmowy, ale wracając do zakupów, no niektórzy wolą dotknąć towaru, żeby zobaczyć, jak ten towar wygląda.
Tak, zgadza się. Oczywiście, że tak.
Mamy paragon, przy zakupach internetowych też mamy paragon najczęściej, ale tak mamy określone rzeczy, stwierdzamy, że są one niepotrzebne.
Naturalnie.
Dostaliśmy prezenty. No ze zwrotem prezentów różnie może być, bo rzadko chyba się okazuje, że ktoś dodaje paragon do takiej rzeczy.
Tu, panie redaktorze, tu mój apel, przypomnienie, bo przy okazji w zasadzie każdej rozmowy edukacyjnej, informacyjnej przypominamy o tym, że zakupy stacjonarne nie zawsze dają możliwość zwrotu rzeczy tej niechcianej czy kupionej niepotrzebnie.
A no właśnie, w jakich warunkach nie możemy odzyskać pieniędzy?
Jeżeli mamy do czynienia ze sklepem tradycyjnym, gdzie widzimy w realu towar, gdzie go możemy przysłowiowo dotknąć i zakupimy go, to sprzedawca nie musi się zgodzić na przyjęcie zwrotu.
I jeszcze jest w promocji.
A więc jeżeli robimy zakup, róbmy go starannie z głową, bo w stacjonarnych sklepach zwroty to jest dobra wola sprzedawcy. Co więcej, sprzedawca może nawet zgodzić się na taki zwrot. Robią to z reguły sieciówki, już coraz więcej przedsiębiorców decyduje się na taki ruch, ale mówią, tak, przyjmę od ciebie ten zwrot, ale pieniądze deponujemy na karcie podarunkowej, którą możesz wykorzystać konsumencie przy kolejnych zakupach u nas. Niechętnie pozbywają się tej już zarobionej części swojego wynagrodzenia i ta oferta jest zgodna z prawem i no w zasadzie no po części też jest dogodna dla konsumentów, no bo lepiej mieć pieniądze czy możliwość kupienia czegoś potrzebnego niż kolejnej niepotrzebnej rzeczy. No niemniej musimy się liczyć z takimi ograniczeniami tego szaleństwa zakupowego.
Panie rzecznik, proszę powiedzieć, czy biorąc pod uwagę Państwa doświadczenia, jesteśmy jako społeczeństwo coraz bardziej świadomi swoich praw jako konsumenci, czy jesteśmy coraz bardziej świadomi podczas robienia zakupów? Czy te zakupy są bardziej przemyślane?
Myślę, że tak. Już ten etap, kiedy za wszelką cenę trzeba było mieć, mamy za sobą. Teraz te zakupy są na pewno w sferze takich czy gospodarstwa domowego, czy sprzętu hi-fi, AGD niewątpliwie bardziej przemyślane. To są już celowane zakupy z odpowiednim przygotowaniem, czy to miejsca, czy przeznaczenia, czy funkcjonalności. Konsument wie, czego chce. Z drugiej strony zaskakujące, że ta świadomość nie idzie w tą stronę, w którą powinna, czyli uzurpujemy sobie prawa, których nie mamy, choćby prawo do zwrotu w sklepie stacjonarnym. Od lat pada to samo pytanie i ogromne rozczarowanie, kiedy informujemy, że no niekoniecznie, bo konsumenci są przekonani, są przeświadczeni o tym, że mają prawo do tego zwrotu. Tymczasem no musimy tutaj zdementować to, musimy wielokrotnie, czy to mailowo, czy telefonicznie, czy osobiście, jak konsumenci przychodzą tacy rozemocjonowani, że nie chcieli im przyjąć w tym i w tym sklepie zwrotu i kiedy słyszą choćby od rzecznika, że no niekoniecznie ten zwrot im się należy, zwrot, podkreślmy, pełnowartościowego towaru, tylko niechcianego.
Nierozpakowanego, zometkowanego.
I kiedy mówimy, że no niekoniecznie zwrot to jest dobra wola sprzedawcy, Ogromne rozczarowanie, bo konsument wyobrażał sobie, że te prawa są tak daleko idące, że te przywileje, bo to nie są prawa, to już by były przywileje, że są tak daleko idące, że może. Tymczasem no nie.
A zakupy, o czym powiedzieliśmy w tej części rozmowy, przeniosły się w zasadzie w dużej mierze do sieci i o tym powiemy Państwu w drugiej części naszej rozmowy. W tym momencie dziękujemy słuchaczom Polskiego Radia Lublin. Ciąg dalszy rozmowy zapraszamy już teraz na stronę internetową radiolublin.pl. Ta rozmowa na naszym profilu na Facebooku, a także na naszym kanale na YouTubie. A ja przypominam, że dzisiaj gościem słuchaczy Polskiego Radia Lublin jest miejski rzecznik praw konsumenta w Lublinie Lidia Baran-Ćwirta. Pani rzecznik, no właśnie, zakupy przenoszą się do sieci, te zakupy odbywają się na określonych warunkach, na określonych zasadach. Są pewne portale, których nazw nie będziemy wymieniać dzisiaj, które świadczą szereg różnych usług, ale żeby skorzystać z tych usług, żeby skorzystać z tych zakupów, też trzeba się zarejestrować. Są pewne dane, które jest pewna granica, pewnych danych nie powinniśmy ujawniać, podawać. Które to dane?
Oczywiście dane związane z naszą bankowością elektroniczną. Tutaj jestem czasami nawet zaskoczona tą otwartością i szybkością podawania tych danych, których absolutnie nikomu, nawet najbliższym członkom rodziny nie powinniśmy ujawniać. A my bardzo chętnie, no bywają konsumenci, którzy bardzo chętnie wklikają, a nawet powiedzą przez telefon obcej osobie na przykład PIN, dane PESEL czy inne, dzięki którym, no to musimy to przypomnieć, oszuści są w stanie bardzo szybko wyczyścić konto, a nawet nabrać kredytów drogą elektroniczną. I ta bankowość elektroniczna no, jest tą piętą achillesową naszego społeczeństwa.
Są pewne portale, które są portalami sprawdzonymi, portalami, które mają określoną markę. Pojawiają się też możliwości zakupów w innych miejscach.
Tutaj musimy rozdzielić w zasadzie trzy możliwości robienia zakupów właśnie w sieci. Z jednej strony mamy platformy, gdzie gromadzą się z jednej strony sprzedawcy, gdzie rejestrujemy się jako kupujący, gdzie administrator tej platformy ma podgląd zarówno w transakcje danego sprzedającego, ma podgląd w kupującego. Te platformy już poszły tak daleko, że też oferują i swoje marki, ale prowadzą nawet w sytuacjach, kiedy niezadowolony kupujący reklamuje czy wdaje się w dyskusję ze sprzedającym, to wkraczają w ten spór, próbują go we własnym zakresie rozwikłać i te platformy stanowią taki mały, zamknięty rynek. O, wbrew pozorom nie taki mały, wręcz przeciwnie. Drugi aspekt zakupów internetowych to są sklepy internetowe, gdzie my samodzielnie jako klienci wkraczamy do tego sklepu, oczywiście przez witrynę, gdzie mamy podgląd w jego regulamin, możemy zajrzeć, kto ten sklep prowadzi. Bierzemy koszyk, robimy zakupy, płacimy i robimy to we własnym zakresie, na własne, trochę ryzyko. Trzeci aspekt to jest aspekt, który niesamowicie się rozrasta i jest też w jakiś sposób powiązany z platformami, ale są to zakupy już niekoniecznie konsumenckie, bo zakupy między osobami czy transakcje między osobami fizycznymi. Te platformy też są bardzo, bardzo popularne. Są i zakupy tam robione też cieszą się ogromną popularnością. Ja skupiłabym się na tym zagadnieniu związanym z samodzielnymi zakupami internetowymi, bo one są takie trochę podobne do tradycyjnych zakupów, z tym, że nie ruszamy się z domu. W zasadzie robimy je za pomocą sieci. I tu konsumenci naprawdę mają przeogromny wybór, przeogromne możliwości i nie zawsze umiejętnie z nich korzystają.
A no właśnie, zdarzają się takie sytuacje, <clears throat> przepraszam, że decydujemy się na zakup, otrzymujemy zamówiony towar, okazuje się, że ten towar nie do końca jest taki, jaki zamawialiśmy. Co wówczas?
I tu przewaga sklepów internetowych nad tradycyjnymi, nad stacjonarnymi, ponieważ jeżeli otrzymujemy towar, który nie do końca nas satysfakcjonuje subiektywnie, obiektywnie on może mieć wszystkie cechy, wszelkie, nie mieć żadnych niezgodności, żadnych wadliwości, ale nas nie satysfakcjonuje. Za mała bluzka, za duża czapka, nie ten kolor.
Nie ten kolor.
Wtedy mamy prawo do zwrotu. W ciągu 14 dni bez podania przyczyny możemy złożyć oświadczenie o odstąpieniu od umowy i w ciągu następnych 14 dni odesłać ten nietrafiony zakup. Przy czym pamiętajmy, że zwrot takiej niechcianej rzeczy następuje, ponosimy koszty tego. Tu koszt związany ze zwrotem leży po stronie kupującego. Sprzedawca natomiast musi nam natychmiast po otrzymaniu tego towaru zwrócić zapłaconą cenę. Oczywiście zwroty tych pełnowartościowych, ale niechcianych, nieudanych zakupów to jest jedno. Natomiast wszelkie reklamacje, niezgodności, inaczej wadliwości, pojawiających się wad w tym towarze odbywają się na takich samych zasadach jak w sklepach stacjonarnych. A więc ta ochrona kupującego trwa przez 24 miesiące. A więc jeżeli ujawni się jakaś niezgodność, jakaś wada fabryczna, czy po tygodniu, czy po miesiącu, czy po 2 miesiącach od chwili zakupu, to pamiętajmy, że składamy reklamację na takich samych zasadach jak w sklepie stacjonarnym. Informujemy sprzedawcę o tych wadach, o tych niezgodnościach. Żądamy czy to naprawy, czy wymiany rzeczy i sprzedawca, zarówno stacjonarny, jak i ten internetowy, mają obowiązek do takiej reklamacji się ustosunkować w ciągu 2 tygodni.
Pani rzecznik, ale są sytuacje, kiedy otrzymujemy towar, który kompletnie nie spełnia oczekiwań, bo dostajemy co innego niż chcieliśmy kupić. Sprzedający nie zgadza się na zwrot pieniędzy. Tutaj dochodzi do pewnego sporu. Jak takie spory są rozstrzygane? Jest administrator. Niektórzy twierdzą, że ten administrator to najczęściej jest to jakiś program komputerowy, który nam odpisuje tradycyjne jakieś tam klasyczne komunikaty.
Rzeczywiście tu mówimy o zakupach na platformach i one mają właśnie tę możliwość i możemy skorzystać.
Pieniądze zostały pobrane, sprzedający jest usatysfakcjonowany, nie chce towaru.
Możemy skorzystać w zasadzie zarówno na tych platformach, jak i w tradycyjnych zakupach internetowych mamy taką możliwość skorzystania z różnych dróg dochodzenia swoich uzasadnionych bądź co bądź roszczeń. Z jednej strony wdanie się w spór z administratorem czy ze sprzedającym za pośrednictwem tej platformy. Te programy ochrony kupujących działają.
Natomiast w tradycyjnych, może nie w tradycyjnych, ale w zakupach internetowych, jeżeli płacimy kartą, czy to kredytową, czy debetową, mamy bardzo fajny instrument, to jest chargeback. Składamy reklamację nie u sprzedawcy, tylko w swoim banku. I bank za pośrednictwem administratora karty, no tutaj też no nie, wiadomo, bez nazw, przesyłają taką reklamację, na nasze uwagi, do których ten sprzedawca musi się odnieść.
Bez tak. Mhm.
I reżimy związane z obsługą kartową są tak drastyczne, że bardzo często ten chargeback naprawdę działa. Więc nie bójmy się korzystać również z tego instrumentu, bo jeśli płacimy kartą, warto pójść tą ścieżką.
Czy ten czas przedświąteczny to jest taki czas, kiedy państwo mają zdecydowanie więcej pracy jako rzecznicy?
Musimy się przerzucić na słuchawkę. To taka trochę niewdzięczna robota, bo w zasadzie nie odrywamy się niemalże nie odrywamy się od telefonu i trudno pracować tak na bieżąco, a przecież też wpływają skargi, które nie dotyczą tylko i wyłącznie świąt. Są one naprawdę czasami trochę dramatami tych nietrafionych transakcji, czy nie do końca udanych zakupów i no, nie tylko ta bieżąca obsługa właśnie tych reklamacji, zwrotów związanych ze świętami, ale nie ukrywam, że ten czas przedświąteczny to jest dużo emocji, czasami takich emocji wręcz związanych bezpośrednio z zakupami, które są nietrafione albo nie dojechały na czas. Bo jeszcze o jednym aspekcie musimy przy okazji zakupów internetowych przypomnieć. Pamiętajmy, drodzy Państwo, że no oczywiście nikt nas nie zmusza do sprawdzania tego, co kupiliśmy. Ale skoro nam zależy i skoro poświęciliśmy czas na ślęczenie przed komputerem, żeby ten zakup wybrać, to poświęćmy jeszcze te 5 minut i starannie zadbajmy o odbiór tego towaru w realu, bo konsumenci nie do końca, nie zawsze przywiązują wagę do tego momentu odbioru paczki. A pamiętajmy, że przy zakupach internetowych oprócz naszego sprzedawcy W tej transakcji uczestniczy jeszcze jeden podmiot, na który ani my jako konsumenci, ani ten sprzedawca nie mamy żadnego wpływu. To są firmy kurierskie.
No właśnie, a z takich rad praktycznych od młodych ludzi wiem, że jeżeli otrzymujemy paczkę, to można po prostu nagrywać moment otwierania tej paczki i wtedy jest...
Nagrywać dokładnie, po pierwsze, otwierajmy ją, bo bywają <laughs> konsumenci, którzy całymi dniami składują przesyłki.
Ale rejestrujmy.
Mija ten siedmiodniowy termin, kiedy możemy zgłosić ewentualne uwagi, ewentualne reklamacje co do zawartości przesyłki, czyli spisać tak zwany protokół szkodowy w transporcie i tracimy bezpowrotnie możliwość dochodzenia roszczeń związanych ze szkodami transportowymi. Bo rozmawialiśmy tutaj szeroko o zwrotach, o wadach produktu, ale przecież przy zakupach internetowych to tak naprawdę szkody transportowe są największą bolączką, bo ta rzecz musi do nas w jakiś sposób dotrzeć.
Panie rzecznik, tak już na koniec rozmowy, pół minuty, najważniejsze zasady przy tego typu zakupach to?
Przy zakupach internetowych po pierwsze sprawdzajmy naszego sprzedawcę. Zaglądajmy do regulaminu, czy sprzedawca jest zarejestrowany w Polsce, czy ma swój adres, miejsce, siedzibę w Polsce, czy też na obszarze Unii Europejskiej. Wystrzegajmy się sklepów, które nie mają adresów siedziby. Podczas zakupów czy podczas odbioru przesyłek dołóżmy staranności i sprawdzajmy, czy przesyłka nie jest uszkodzona, a jeżeli gdzieś są pozaginane rogi, czy paczka jest trochę podniszczona, przypilnujmy i sprawdźmy zawartość tej przesyłki, bo tam jest ten nasz wymarzony zakup.
Miejski Rzecznik Praw Konsumenta w Lublinie, Lidia Baran-Ćwirta, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Ja również dziękuję.
Radio Lublin.